Świadkowie Jehowy od lat byli znani z tego, że mają niezbyt przychylny stosunek do męskiego zarostu. Nawet w swoich publikacjach, na ilustracjach, które przedstawiały Jezusa, pozbawili go brody, twierdząc, że znaleźli jakieś dowody archeologiczne na ten temat. Jakiś czas temu omówiliśmy dokładnie to zagadnienie i tutaj możecie sobie przejść do tego odcinka. Dzisiaj jednak zajmiemy się zmianą, która została niedawno obwieszczona przez jednego z ich papieży. Na początek serdecznie chcemy podziękować naszym patronom i patronkom, czyli osobom, które wspierają nas przez serwis Patronite. A w szczególności dziękujemy naszemu światusowemu ciału kierowniczemu Kamilowi Sokołowi oraz innym usługującym, takim jak Sebastian Lesiński. Światusy to również wasz projekt, dlatego dziękujemy wam za wasze wsparcie. Cześć, z tej strony Edwin, a ty oglądasz kanał Światusy, który prowadzę wspólnie z moją żoną Sarą. Oboje urodziliśmy się jako Świadkowie Jehowy, ale postanowiliśmy odejść z tej grupy destrukcyjnej po to, żeby opowiedzieć prawdę o tym wyznaniu. Na tym kanale rozmawiamy z osobami, które również postanowiły opuścić różne grupy destrukcyjne, przede wszystkim Świadków Jehowy, ale nie tylko. Przedstawiamy również metody manipulacji, jakich używają takie grupy. Dzisiaj natomiast będziemy sobie rozmawiać o brodzie. Ale na początek mam taką smutną refleksję, którą chciałem się z wami podzielić. Przygotowując ten odcinek razem z Sarą, nie mogliśmy pozbyć się myśli, jak bardzo abstrakcyjne jest to, że kilku mężczyzn siedzących w Ameryce decyduje o tym, jak wygląda życie milionów dorosłych osób i o tym, czy oni mogą nosić taki rodzaj zarostu, jakby chcieli, czy też nie. A sami widzimy, i wy również o tym piszecie, że wasi znajomi, świadkowie wręcz rzucili się na zapuszczenie brody. Tak jakby o tym marzyli całe życie, no a wreszcie dostali zielone światło i teraz mogą podjąć tę osobistą decyzję. W materiale, którego fragmenty zaraz zobaczycie, większość czasu to skupianie się na kontroli zachowania. Bo nie ukrywajmy, zakazywanie lub też w tym przypadku zezwalanie na to, jaki ubiór nosić, makijaż czy zarost, to jest kontrola zachowania. Bardzo charakterystyczne zjawisko dla grupy destrukcyjnej. To trochę tak jakby ciało kierownicze mówiło skacz, a pojedynci, pojedynczy członkowie czekali tylko jakby zapytać, jak wysoko mają skakać. No ale zobaczmy teraz ten fragment. Oczywiście go skróciłem, bo byłby za długi. Całość znajdziecie w opisie. Jeśli komuś uda się wytrwać w słuchaniu tego materiału, no to tam odsyłam.
Ale pojawia się pytanie, co sądzić o noszeniu brody? Czy to stosowne, żeby brat miał brodę?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, obejrzyjmy teraz materiał filmowy, który przedstawi historię tego, jak na noszenie brody zapatrywali się słudzy Jehowy.
Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku brody były powszechne nawet wśród badaczy Pisma Świętego, co widać na zdjęciach przedstawiających pielgrzymów, czyli braci, którzy podróżowali jako przedstawiciele organizacji. Brodę nosił też brat Russell. Jeden z redaktorów pewnej gazety nazwał go kaznodzieją o nienagannym wyglądzie. Powiedział: nie wydaje mi się, żeby odróżniał się od tysięcy innych kaznodziejów. Jego delikatna, biała, miękko opadająca broda przypomina brodę patriarchy, ojca. To wzbudza zaufanie. Od lat sześćdziesiątych w wielu krajach brodę zaczęto kojarzyć z osobami, które buntowały się przeciwko władzy. W tej sytuacji większość mężczyzn, zarówno będących świadkami, jak i nie, decydowała się golić. Ze względu na negatywne skojarzenia związane z noszeniem brody, bracia, którzy ją mieli, zazwyczaj nie usługiwali jako słudzy pomocniczy, starsi, ani nie wykonywali innych odpowiedzialnych zadań. Z biegiem czasu w niektórych krajach noszenie brody stało się bardziej popularne i przestało się kojarzyć z buntem. W takich miejscach niektórych braci z brodami zamianowano na sług pomocniczych i starszych. W ostatnich latach noszenie brody stało się popularne w wielu innych krajach. Co więc powinniśmy sądzić o bracie, który decyduje się na noszenie brody?
Zrobili to bardzo sprawnie, muszę przyznać. I pewnie mało który świadek zwrócił uwagę na to, że kiedyś brak zarostu był wymagany, by móc zostać sługą pomocniczym czy starszym. Być może są osoby, dla których to nie miało znaczenia, ale jestem pewny, że w organizacji są mężczyźni, którzy na przykład mieli kompleksy i znacznie lepiej czuli się z brodą, ale odmawiano im tego przywileju i ryzykowali tym, że będą po prostu gorzej traktowani od braci, którzy starali się o przywileje, a nie mieli brody i ją golili. No a wracając do kontroli zachowań, Lett pyta dalej odbiorców, co powinniśmy sądzić o bracie, który decyduje się na noszenie brody.
Co powinniśmy sądzić o bracie, który decyduje się na noszenie brody?
Zastanówmy się nad tym chwilę. Facet pyta ośmiu milionów ludzi, jakie powinni mieć zdanie o tym, czy jednostka ma brodę, a może nie ma tej brody. To jest strasznie sekciarskie. Wyobraźcie sobie, że robicie sobie co kwartał rodzinne spotkania i senior rodu ustala, co teraz macie sądzić o osobie, która nosi niebieską spódniczkę, a co o kimś, kto nosi tatuaż na lewej kostce, albo ma grzywkę. Absurd.
Ciekawy jest też fragment, w którym Lett mówi, że biura oddziału z całego świata ciągle o to dopytywały, o to, czy mogą nosić brodę bracia, czy nie. I wyobraź sobie, że na twoją decyzję, poza twoją własną prywatną biologią, która no, umożliwi ci wyhodować taki lub inny zarost, co najwyżej może mieć jeszcze wpływ, nie wiem, twoja osoba partnerska. Jeśli w ogóle. A u świadków Jehowy hipotetycznie, bo jeśli w ogóle ty pytasz o brodę i o tym rozmawiasz, to masz problem, ale o tym za chwilę. Musisz uzyskać w pewnym sensie pozwolenie lokalnego grona starszych. Jak się nie zgodzą, to piszesz sobie do biura oddziału, a oni piszą do ciała kierowniczego i gdy się zbierze odpowiednia liczba takich próśb, to może się okaże, że jednak pochylą się nad tym tematem i będzie można nosić brody. Absurd. Kolejny raz. Nie wiem, czy bardziej bawi mnie ta hipotetyczna sytuacja, czy słowa Letta, parafrazując, świat uznał, że broda jest okej, bo respektowani mężczyźni na stanowiskach, biznesmeni, lekarze ją noszą. Tymczasem świadkowie od ponad stu lat trąbią, jak to nie są częścią świata. Jak to chcą się różnić od tego świata i wręcz muszą. No tu proszę. Decyzja, która wpływa na miliony osób, bo co, zmieniła się moda na świecie? No. I znów to abstrakcyjne uczucie, bo osobiście mam w nosie tak naprawdę, co tam sobie świadkowie na twarzy noszą. Jest to w pewnym sensie po prostu fascynujące, że sam w tym byłem i też się musiałem golić, choć nie chciałem. Wiele pewnie osób jest przeszczęśliwych, bo już ten zgryz mają za sobą, czy mogą nosić brodę, czy nie, no bo ciało kierownicze łaskawie już zezwoliło na noszenie takiej brody. Ale być może ktoś, kto usłyszał o takiej zmianie, czuje się oszukany albo rozczarowany. No cóż, na koniec jeszcze jeden przykład. Ten przykład pokazuje, że organizacja pozbawia swoich wiernych prawa do własnego zdania. Posłuchajcie.
Po obejrzeniu tego programu u niektórych osób mogą pojawić się bardzo silne emocje. Na przykład niektórzy mogą się w tym momencie poczuć usprawiedliwieni i mówić niejako: no przecież ja mówiłem to już od dawna. Wychodzi na to, że miałem rację. Cały ten czas. Inni mogą się czuć rozczarowani i myśleć sobie: zawsze popierałem dotychczasowe podejście do tej sprawy, a teraz czuję się zawiedziony.
Ale czy takie reakcje są właściwe? Nie bardzo.
Nawet jeśli miałeś wcześniej rację i chciałeś nosić brodę, to było złe nastawienie, bo burzyło jedność zboru. Organizacja nie miała w pewnym sensie nad tobą kontroli, a ty byłeś złym świadkiem. I ucinamy dzięki temu tutaj wszystkie te spekulacje z osobami, które próbowały przekonywać, że broda jest już okej. Bo w opinii wspólnoty to te osoby źle postępowały. Gdyby tego tak nie przedstawiono, to takie osoby mogłyby dzisiaj znaleźć zwolenników swoich poglądów również w innych aspektach. A tak są postawieni w złym świetle. Ale organizacja idzie jeszcze dalej. Porównuje takie nastawienie do czegoś więcej. Posłuchajcie.
Każdy, kto stara się wyprzedzić ten rydwan i wymusić zmiany przedwcześnie, lub każdy, kto zostaje z tyłu i ociąga się z wprowadzeniem zmian, które pochodzą od wiernego niewolnika, nie dotrzymuje kroku organizacji Jehowy.
Próbują tutaj tłumaczyć, że posłuszne czekanie na decyzję niewolnika lub w przypadku oporu wprowadzanie tych decyzji to podążanie za rydwanem Jehowy. Ale jak dla mnie to organizacja stawia się na równi z tym rydwanem, no i z samym Jehową. A być może to ten niewolnik nie nadążył za rydwanem Jehowy. To, to trzeba nad tym się zastanowić. Ale według mnie to ten niewolnik wierny i roztropny, to on siedzi na tym rydwanie. To on jest tutaj Bogiem. To on jest Jehową. I trzeba spojrzeć na to z perspektywy, żeby to dostrzec. Co myślicie, drodzy widzowie, na ten temat? Czy dostrzegacie takie uzurpatorstwo? Czy widzicie, jak bardzo organizacja kontroluje zachowania swoich wyznawców? Albo czy dostrzegacie tutaj ten mechanizm działania grupy destrukcyjnej? A może przewidujecie, że wkrótce pojawi się wyjaśnienie, co to znaczy zadbana broda według Świadków Jehowy i pojawi się katalog dozwolonego rodzaju golenia się. Napiszcie to w komentarzach, subskrybujcie ten kanał, bo już wkrótce pojawi się tutaj rozmowa z moją mamą, która opowie swoją historię i będzie to blisko trzy i pół godziny, cztery może, materiału, nad którym obecnie pracuję. Napiszcie również, czy wolicie odcinek od razu cały, ale poczekacie z tydzień dłużej, może półtora jeszcze, czy raczej chcecie dwie części po to, żeby ta pierwsza część pojawiła się wcześniej. A być może ty należysz do osób, które chciałyby podzielić się swoją historią u nas na kanale. Do tego również serdecznie zapraszamy. Link do formularza zgłoszeniowego jest w opisie. Zachęcam do zapoznania się i wypełnienia. A ja na dzisiaj się żegnam i do zobaczenia już wkrótce, drogie światusy.